W czasie tej dyskusji, która była niejako przygotowywana pod twardy Brexit, który od wczoraj, jak wiemy, jest już, no, może niekoniecznie musi być tak twardy, ale tym niemniej dyskutowano o twardym Brexicie. Tych nowo, nowego rozwoju sytuacji nie brano pod uwagę. Wskazywano na zagrożenia, które istnieją dla, dla europejskiego mleczarstwa oraz dla Europy, w tym szczególnie dla produkcji mleka w gospodarstwach rolnych, ale również i dla przetwórstwa. Rozprawiono się kilkoma, z kilkoma mitami w rodzaju, że e, Europa może sobie pomóc, szukając jakichś innych wyimaginowanych rynków, bo wiemy świat jaki jest, więc w związku z czym jeżeli coś takiego miałoby być, a nowych rynków nie ma, to należałoby kogoś z tych rynków wyprzeć, więc to jest problem, który no, będzie, będzie cały czas istniał. Dyskutowano również na ten temat, jak poszczególne kraje przygotowały się na Brexit i tu w zasadzie trudno wskazywać jakieś jednolite podejście, bo część prelegentów wskazywała na działanie natury technicznej, przygotowanie służb, granic, transport owych produktów do Wielkiej Brytanii. Inni z kolei nastawiali się na ewentualnych ruchach cen, wielkościach eksportu, które mogą zostać ograniczone do Wielkiej Brytanii lub wręcz wstrzymane. Inni na istniejącej współpracy z Wielką Brytanią, która musi być zmodyfikowana na skutek tego, że przepływy towarów nie będą jednolite. Wspominano również o ewentualności stworzenia coś w rodzaju takiej europejskiej organizacji, która by miała zajmować się sytuacjami, jakie jak, podobnymi sytuacjami, jak są w przypadku Brexitu, czyli byłoby to coś w rodzaju takiego, takiej grupy składającej się z przedstawicieli dwudziestu siedmiu krajów europejskich, ale zajmujących się produkcją, produkcją i przetwórstwem mleka oraz Komisji Europejskiej, która dyskutowała na temat wypracowania mechanizmów zapobiegania poważnym wstrząsom, które mogą być związane z tego typu kryzysami. To akurat Brexit jest dobrym przykładem, bo jest to no, jednak w pewnym sensie konieczność dostosowania rynku europejskiego do nowej sytuacji, a co za tym idzie, jest to pewnego rodzaju sytuacja kryzysowa, ale kryzysy w podobnej skali, spowodowane innymi czynnikami klimatycznymi, politycznymi i tak dalej, mogą się pojawić w przyszłości. Była też taka propozycja stworzenia takiej organizacji. Generalnie podsumowując, można powiedzieć tak, nikt nie wie, co się wydarzy, jeżeli doszłoby do twardego Brexitu. Nie jest wiadomo, nikt nie może, nie, nie może przewidywać, czy ceny mleka ulegną spadkowi, czy się utrzymają na tym samym poziomie. Nikt nie wie, jak będzie się to wiązało z cenami przetworów mlecznych. Niewątpliwie sytuacja będzie w dużym stopniu zależała od tego, w jakim zakresie mleczarstwo danego kraju jest powiązane z mleczarstwem brytyjskim, czyli eksportem albo importem z tego rynku. Tym niemniej, nawet jeżeli nie jest powiązane, to coś w rodzaju takiej fali szokowej spowodowanej Brexitem rozleje się nawet te kraje, które nie są powiązane i w jaki sposób będzie to miało wpływ na ich rynek. Ogólna konkluzja jest taka. Mamy przede wszystkim chronić producentów mleka, żeby na skutek Brexitu nie wypadli z rynku, bo bez producentów mleka nie mamy przemysłu mleczarskiego i w zasadzie dyskusja na ten temat nie ma podstaw. Dziękuję bardzo.